Cześć wszystkim, to znowu ja, KawaiiPotterhead i dziś postanowiłam, że nagram filmik dwadzieścia faktów o mnie. Pewnie bym znalazła pięćdziesiąt, ale mi się nie chciało, więc nie znalazłam pięćdziesięciu, ale mam nadzieję, że dwadzieścia też jakoś da radę, że tak powiem. Yy, więc zaczynajmy. Yy, pierwszy, pierwszy fakt. Przesadnie kocham pandy i jednorożce, to jest po prostu, no jeszcze lamorożce, no ale to jest takie, wiecie, takie ogólne. Mm. Drugi fakt. Yy, najbardziej lubię, jak mówi się na mnie Malwiś. Jakoś, nie wiem, nie wiem czemu. Jakoś, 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 jakoś. Yy, lubię. Trzeci fakt. Yy, moim ulubionym przedmiotem szkolnym jest plastyka. Fakt numer cztery. Interesuję się Japonią. I tak, tak naprawdę chciałabym bardzo do niej pojechać, ale yy, moje aktualne zajęcie dodatkowe to tenis i chór szkolny. Yy, moim hobby jest rysowanie. Mam dwa koty. Fakt ósmy, już zapominam numerować tego. Yy, uwielbiam testować zagraniczne jedzenie. A, a konkretnie to słodycze. Za granicą byłam w Bułgarii, Chorwacji i, z, i w Grecji. Moją najlepszą przyjaciółką jest panda Lamorożec, tak jak już wiecie po filmiku, yy, czy po tagu, best friends tagu. Fakt jedenasty. Nienawidzę, absolutnie nienawidzę gorzkiej czekolady. Fakt, yy, fakt dwunasty. Borówki maliny to moje ulubione owoce. No jeszcze lubię arbuzy, no ale to takie szczególnie ulubione. Fakt trzynasty. Mój aktualny numerek w dzienniku to dziewiętnaście. Fakt czternasty. Jestem Potterhead, tak jak chyba widać, wiadomo po nazwie. Yy, fakt piętnasty. Gry planszowe, które lubię najbardziej, to pięć sekund i Dixit. Halo? Fakt szesnasty. Yy, w zestawieniu Coca-Cola i Pepsi ja wybieram Coca-Colę. Fakt siedemnasty. Jestem zodiakalnym bykiem.
Yy, fakt osiemnasty. Mój chiński znak zodiaku to dzik. Fakt dziewiętnasty. Halo. Mhm. Yy. Fakt dziewiętnasty. Nie mam drugiego imienia. I fakt dwudziesty, czyli już ostatni. Nienawidzę, nienawidzę chodzić w niskim kucyku. I to by były już wszystkie fakty. Jeśli film już się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Ym, I napiszcie mi jeden fakt o sobie w komentarzu. A jeśli tego nie, jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.